Witam serdecznie, dzień dobry, z tej strony Jay P z kanału Jay P. Witam was na kolejnym odcinku z Uncharted Zaginione Dziedzictwo. Przechodzimy do kontynuacji poprzedniego yy, rozdziału. Mam nadzieję, że wam się ta seria podoba. Zostawcie łapkę w górę. Oczywiście jak chcecie łapkę w górę, suba na tym kanale, napiszcie komentarz i udostępnijcie na waszych forach internetowych. Oczywiście sub z dzwoneczkiem. A każdy komentarz czytam, daję łapeczki w górę, serduszka i odpisuję. A i oczywiście hashtag pewnie przed chwilą się wyświetla, albo nadal się wyświetla hashtag zostań w domu. Pamiętajcie o tym. Musicie zostać w domu, żeby nie zarazić siebie i bliskich. I żeby ta choroba w końcu się skończyła, bo ja mam ochotę na siłownię, więc ani mru. Jestem chory na siłownię. Ma, mają być siłownie otwarte, mają być już wszystko otwarte. Żeby można było normalnie na spokojnie wyjść, a nie siedzieć tylko w tym domu. A my lecimy. Infiltracja. Lecimy z drugim rozdziałem w naszej przygodzie. Tędy raczej nie.
Chodź, podsadzę cię.
Chloe.
No widzisz? Dzięki. Chodź za mną. O, nie było tak źle.
Co teraz?
Cierpliwości.
Nie, do góry pewnie. No.
Tędy.
Serio?
Serio.
Nathan Chloe uczył.
Tylko ostrożnie.
To na pewno bezpieczne?
Nie?
To raczej nie, to raczej nie, nie. Jest rura za... taka bliska. Tędy możemy zjechać. Weźmy tędy, idźmy. A. Mamy zejść po prostu. Myślałem, że mamy... A nie, mamy tędy iść, dobra.
Oczywiście napiszcie w komentarzach, jak tam wam mija kwarantanna, co tam robicie, czy macie dużo lekcji właśnie. Ja tak mam średnio. Czy w sumie jak na te czasy, kiedy byłem w szkole, to bardzo średnio.
Załatwię go. Nie, ja to zrobię.
Słyszę cię, Kobra jeden. Przyjąłem, Kobra jeden.
Dobra robota. Dobra, gdzie teraz? W górę?
Najpierw skarb w sumie. Zapalniczka, to nie jest skarb. Nie, to nie, to nie, nie. Gdzieś tutaj.
Tam nas jeszcze nie było, ale bez palnika nie przejdziemy. No to czas na improwizację.
A wcześniej to niby co robiłeś?
O. Tędy? Dobra.
Chcę się tylko rozejrzeć, wyluzuj. No, zdecydowanie zasłużyła na swoją reputację.
No i dobra, i gitara.
No to ja. Przepraszam.
Od tej pory unikamy skrzynek.
Okej, prawie wyszło.
Przed tobą.
Kurde.
Mamy na dół zejść. Nie, do góry. Dobrze, nie, nie spróbowałem zejść na dół.
Tanie materiały biurowe na każdą okazję.
Zawsze tyle gadasz podczas roboty?
Tak.
Gdzie jest ten debil? No nie widzę tego gałganka. Małego. No to nic nie widzę. Dobra, czy trzeba wejść górą? Znaczy do góry jakkolwiek. Jakkolwiek, jakkolwiek, tak. A, tędy.
Uważaj, nad tobą.
Jednego problemu mniej.
Jest tuż nad nami.
A widzisz, nie było tak źle. Nie było.
Że auto piękne pod nami. Nie tutaj.
To zajmie sekundkę. No i tak. Można i tak.
Chodźmy po dysk.
Bardzo dziękuję. Bądź czujna, okej?
Ta. Chryste, czuję się jak w sklepie z antykami.
Asaf się nie obijał.
Ile to wszystko jest warte?
Wystarczająco dużo, żeby sfinansować małą rebelię.
Ładnie, ładnie. Czy ładne, ładne. Korona taka. Nie no, fajnie, fajnie, dużo to jest fajnych rzeczy.
O, okropne. Tyle pięknych zwierząt.
Kiepsko skończyły.
Niestety.
Nie wkurzacie to? Są to same indyjskie zabytki.
To nie moja wojna.
Hm.
Unicestwienie i odnowienie.
Dobrze, nie jesteśmy detektywami, bo inaczej te kurde odciski naszych palców było łatwo zgarnąć.
Sala i tygrys. Może zaszedł dalej niż sądziłam.
Bardzo podobne było w, w dwójce, takie różne budowle, które pewnie zobaczycie po tym. Po tym Uncharted zobaczycie na moim kanale dwójkę, bo jedynkę mi się nie chce. Chyba że będziecie naprawdę prosili i chcieli pod tym, yy, możecie pisać.
Jest też kość słoniowa. Dupek.
Możecie pisać, czy chcecie yy, jedynkę, dwójkę, trójkę, bo czwórkę na moim kanale macie oczywiście, więc no, brakuje tylko reszty. Ej, co tu, co tu potrzebujemy teraz w tym momencie? Proszę mi pokazać.
A, Lakshmi, bogini bogactwa.
Coś tu jeszcze mamy. Cokolwiek chyba, że w tych papierach będzie od cholery tego. Nie, no tutaj nie widzę nic kompletnie. Trochę dziwne, że coś szukamy, ale nie ma kompletnie czego. Czy nie, nie ma animacji, ani nic, żeby, że znaleźliśmy. O, mamy skarb pierwszy.
Nikt nawet nie zauważy.
Mały kompasik. Zobaczmy sobie go. Taktyczny kompas. No, taki zwykły kompas. Ładniejszy mam wytatuowano. No, to też patrzyliśmy.
Znalazłaś coś?
Jeszcze nie. A ty?
Nic.
Odejdź. Ja kompletnie nic nie widzę. Powiedzcie mi, co ja mam tutaj zrobić, to może, może się uda. Chyba, że te drzwi. Tu też mo-, może być jakikolwiek. Chyba, że na to. Ja byłem głupi i przyznałem obok trzydzieści razy tutaj.
Pożyczę to na chwilkę.
Okej. Skoś słoniowa.
Fraser, chodź tu.
Mhm. Wygląda dobrze.
Zamknięte.
Nie na długo.
Pokaż mi to dziecinko.
Co było na mapie?
Gaty zachodnie, teren Hojsalów.
Niech to.
Nie przejmuj się, tyle i tak już wiedziałyśmy. Kurde. Ach, skucha. Ach.
Może ja to zrobię.
Nie.
Ej, no!
Nie wiem, kobito.
Piękny jest. Szlag, spadamy!
Ten debil jeden, co ostatnio był.
Nadine Ross.
No, Nadine Ross i Chloe.
Cóż za niespodzianka. A ostrożnie, bracia. Ta kocica drapie.
Asav.
O, kopela. Wyglądasz tak samo jak kiedyś.
Jak miło.
Nie szukasz pracy? Ponoć Shoreline ma nowego szefa.
Przejściowe problemy. Dam sobie radę.
No, nie wątpię. Szkoda. Przydałby nam się ktoś taki jak ty, wiesz? Co tu robisz? Przecież to nie jest twoja specjalność.
Przepiękna kolekcja, naprawdę. Chloe Fraser. Miłośniczka antyków.
Złodziejka. Pracujesz dla złodziejki.
Szefie, mamy problem.
Co?
Zaraz będę. Nasz dysk.
O, fakt, zapomniałam. Wcześniej błędnie uznałam cię za takiego tam średniaka.
O.
Ale udało ci się odnaleźć Imperium Hojsalów. Całkiem nieźle. Ich największy skarb Kieł Ganesi. To nie lada gratka.
Co ty robisz?
Trzy najazdy Persów, trzy wielkie wojny, mijają stulecia, a nikt go nie znalazł.
Bez obaw.
Nie łudź się. Twoją jedyną szansą na odkrycie jego lokalizacji jest skorzystanie z pomocy kogoś, kto pozna sekret artefaktu.
Kogoś, kto wie o Hojsalach praktycznie wszystko.
Właśnie.
Specjalisty od ich kultury i dziejów.
Mam dobre stawki.
Albo pasożyta, który chce żerować na nas po to, żeby się obłowić.
Hmm. Czyli nie? Tak czułam.
Masz tupet. I dobrze. Ale nie potrzeba mi więcej ekspertów. Zabić, ciała wrzucić do rzeki.
Obejdzie się. Właśnie wychodzimy, a! To rozumiem. O! Chodź! Musimy przedostać się przez rzekę!
Biegnij.
Wow! Okej. Tędy! O cholera! Tędy! Szybko!
Nie blokuj się.
Co ty tam odstawiłaś?
Grunt, że się udało.
Chciałaś mnie wystawić, tak?
Przecież improwizowałam. I ty się masz za zawodowca?
O co ci teraz chodzi?
Przez ciebie Asaf nas złapał. Nie zasługujesz na swoje pięćdziesiąt procent.
Wiedziałam. Chciałaś mnie wystawić. Oszustka pozostanie oszustką.
Wydaje ci się, że mnie znasz.
Uważaj. Takie cwaniary długo nie żyją. Rzekę masz tam.
Tak? Oby twój kontakt tam był. Szlak! No już, pora się zwijać! Chodź! Jestem za tobą! To trochę niebezpieczne! O nie! O! Mam cię! Dzięki!
Masz jeszcze deskę?
Tak, nie zatrzymuj się! Uważaj! O, na litość boską! Nara, frajerzy! Wow! Okej, żyję. Coś jeszcze?
Porąbało?
Tylko się nie zatrzymuj! Idzie jak po maśle.
Przynajmniej nie leję.
Nie tędy.
Za mną! Rzeka jest tuż pod nami!
Zjedź po przewodzie! Przygotuj się!
Dobrze, ważne, że nam się udało. Ale dziwota, że nie zginęłam ani razu. Ale piękne widoki, piękne. Widzicie to, jak to ładnie wygląda? No tylko kocham właśnie Uncharted. Moja konsola już pewnie odlatuje w kosmos. Mam nadzieję, że tak, tak głośno mnie słychać.
Jak wyglądamy?
Z tej jedynie musiał ją na dole postawić.
Planowo. Dotrzemy za jakąś godzinę.
Świetnie.
Kieł Ganesi. Nic dziwnego, że złupili Hojsalów. Niezłe cacko. Masz coś?
Spokojnie.
Wiesz, jakoś nie mogę się uspokoić.
A co, ekspert Asava wciąż ci siedzi w głowie? <laughs> Bez obaw.
Asaf albo jest już w górach, albo siedzi nam na ogonie. A do tego jeszcze ma broń, transport, małą armię.
Jak już mówiłam. Bez obaw.
To chyba jakiś klucz.
Może. Zobaczmy. No dobrze. Trójząb to broń Ganesi. Łuk należał do Parasiuramy. No a topór był darem od Siwy.
Musimy dojść trzy.
Wielka bitwa.
Co?
Ta, w której Ganesia stracił kieł. Dam głowę, że jak znajdziemy te symbole, znajdziemy kieł.
Nieźle, Fraser.
No wiesz, to zasługa mojego taty. Lubił hinduskie mity.
Zaraził cię. Pewnie jest dumny.
Jasno się robi.
Idę się szykować. Dobra robota.
Tak wiem, że dwadzieścia minut miało być odcinki, ale no teraz widzicie, cutscenki to będzie jakieś dwadzieścia dwie minuty około, mniej więcej.
Już prawie.
Taki kawał drogi, żeby coś udowodnić.
Po prostu wolę się upewnić, dobra?
Wiesz, całkiem tu ładnie.
No, pięknie.
I patrz. To ci dopiero. Wybacz, że w ciebie zwątpiłam, Chloe.
To hojsalskie?
No jak? To nie jest nowy budynek. Jesteśmy na dobrej drodze. No co?
Coś tu nie gra.
Wciąż to powtarzasz.
Nie. Za nami ze sto kilometrów, a po Asavie ani śladu.
Gdzie twój optymizm? Może go wyprzedziłyśmy?
Nie sądzę.
Zajmę się Kłem. Asav jest twój.
Ma się rozumieć.
Jak ma się rozumieć, to ma się rozumieć oczywiście
Spotkamy się przy aucie.
Ja?
liczba łapek w górę i subów, które się wzrastają. Oczywiście sub z dzwoneczkiem, napiszcie komentarz, udostępnijcie na swoich forach internetowych, a ja was żegnam, do zobaczenia. Siema, piątka, jelo.